No hej, w tym tygodniu zakupy pokazuję Wam z opóźnieniem, bo w poniedziałek był pierwszego maja, więc przesunęliśmy zakupy na wtorek. Właśnie wróciliśmy z Biedronki i jeszcze mam dwa zamówienia z Allegro i jedną taką dodatkową rzecz, którą zaraz Wam pokażę. Znowu pewne rzeczy nam się pokończyły, jak to zwykle bywa u nas, więc w tym tygodniu wydaliśmy czterysta pięćdziesiąt osiem złotych, więc trochę więcej niż, plan- niż planowaliśmy, no ale tak jakoś wyszło. Zaraz Wam pokażę, co tu mamy, no i potem oczywiście meal plan na tą pozostałą część tygodnia. Oczywiście banany, te winogrona bezpestkowe bardzo ładnie dzisiaj wyglądały i były w promocji. Sporo jabłek, bo w tym tygodniu będziemy dużo jabłek piec. Też wzięłam ziemniaki, chociaż powiem szczerze, że szukałam tych mrożonych ziemniaków pieczonych, ale nie było, więc no niestety będę musiała się natrudzić i upiec samodzielnie. Kilka gruszek, por do risotta, no i rabarbar, którego mój partner wziął, nie wiem szczerze mówiąc do czego. Ja jakąś wielką fanką rabarbaru nie jestem, no ale zobaczymy, może, może jakiś kompocik, albo jakieś ciasto, albo jakieś drożdżóweczki, to by było jeszcze ok. Te małe pomidorki dzisiaj też były w dobrej cenie w Biedronce. Trzy kalarepy, jakoś tak w tym tygodniu mnie wzięło na kalarepę. Pieczarki razem z tym porem do risotta. Szpinaku dwa opakowania, bo będziemy robić palak paneer. No i tutaj właśnie pierwsza część mojego zamówienia z Allegro. Wszystko marki Roleski i to są te keczupy. Kiedyś się nazywały keto, chyba zlikwidowali ten dopisek. W każdym razie one nie mają cukru, mają słodziki i także mają bardzo mało kalorii i na dodatek są moim zdaniem bardzo smaczne, a że niestety od dłuższego czasu już nie mogę ich znaleźć w sklepach stacjonarnych, są tylko w wersji ostrej, która po prostu nie wchodzi w rachubę, więc musiałam kupić większy zapas przez Allegro. Także mamy trzy te i jeszcze wersję taką sycylijską. To jest też wersja taka yy, niskokaloryczna. I to jest taka wersja z dodatkowymi przyprawami. Ona jest właśnie bardzo dobra, ona jest reklamowana jako ketchup do pizzy i to się faktycznie bardzo dobrze sprawdza. Wiecie, że ja lubię czasem różne takie rzeczy gotować i piec, które <laughs> mają smak pizzy. Na przykład e, robiłam teraz w weekend te takie moje strączkowe mini pizze do lunchboxów i właśnie stwierdziłam, że dobra, nie będę otwierać sosu do pizzy, tylko właśnie tego ketchupu użyliśmy jako, jako taki sos i to się naprawdę bardzo dobrze sprawdza. I ponieważ zamawiałam tamte rzeczy, to zobaczyłam jeszcze ten winegret. O proszę, on też jest, ma mniej kalorii. Chciałabym trochę więcej sałatek zacząć jeść, szczególnie teraz, wiecie, wiosna i tak dalej. Może po prostu <laughs> taki gotowy dressing, który mogę wyjąć z lodówki, polać nim sałatę i warzywa i, i po prostu będzie to um, szybko i łatwo zrobione. Może to mnie zachęci, żeby trochę więcej tych sałatek jeść.
Pesto, moje ulubione z Barilli, które dzisiaj właśnie też było w dobrej promocji w Biedronce. Wzięłyśmy też masło orzechowe, to Go Vege. Ono ma akurat dobry skład, w sensie, o, coś mi się tutaj pobrudziło. A, wiem, czemu mi się pobrudziło, bo tu przed chwilą leżały croissanty z czekoladą, które już zjedliśmy. <laughs> Także tak to wygląda. Także tutaj wiadomo, tylko orzechy są. Ja niestety ostatnio zrobiłam błąd i kupiłam masło orzechowe, które zaraz nawet Wam pokażę. To jest to masło orzechowe, też biedronkowe, marka własna Biedronki Vitanella. Także i też w szklanym słoiku, także jakoś tak wzięłam z automatu, nie spojrzałam i niestety ono ma, musicie mi wybaczyć, no jest to słoik, który już nam się kończy, także jest troszkę brudny. E, Ono niestety ma tragiczny skład, bo tu jest i cukier, i olej palmowy, no dramat, no ale wiecie, kupiłam oczywiście, nie, nie wyrzucam, już prawie nam się skończył, także zaraz go zjemy. Mamy jeszcze niestety drugą wersję z kawałkami orzeszków, więc ją też zjemy, ale tak tylko Wam to pokazuję, żeby Was uczulić, że stoją obok siebie, a niestety różnica w składzie jest drastyczna. I tutaj jeszcze mamy z internetu też zamówione kimchi, to łagodne, bo ostatnio właśnie nie mogliśmy w Lidlu dostać tego łagodnego kimchi. My z córką tylko takie zjemy, było tylko ostre, więc stwierdziłam, że zamówimy. Tą wersję już znamy z kurkumą, a tu jest jakaś wegańska wersja z curry, to sobie spróbujemy. Figi suszone, bo córka bardzo chciała spróbować, się zainteresowała, co to są suszone figi, więc stwierdziliśmy, że kupimy, bo jak nie będą jej smakowały, to mój partner zje i oczywiście jej nie smakują. I tu kolejna część mojego zamówienia z internetu, to jest duża kilogramowa paka słonecznika. Mam wrażenie, że dopiero co kupowałam słonecznik, jak to możliwe, że on już nam się kończy, nie wiem. Rodzynki, które muszę powiedzieć wyglądają bardzo fajnie, bo nie są ani za duże, ani za małe. Wyglądają na dosyć takie, wiecie, wilgotne, nie jakieś wysuszone na wiór. Mam nadzieję, że będą smaczne i że nie będą miały tego problemu co ostatnie rodzynki, które kupiłam, czyli takie, one miały dużo takich jakby gałązek, takich, wiecie, trzeszczących pomiędzy zębami rzeczy. To mnie bardzo wkurzało. I mamy jeszcze soczewicę zieloną. Ostatnio robiłam zapasy soczewicy, ale jakoś wtedy nie zauważyłam, że zielona też nam się skończyła, więc musiałam zamówić. Teraz jeszcze patrzę, że czarna też nam się kończy, także <laughs> też trzeba będzie zamówić, ale nie mam z tym problemu. Bardzo się cieszę, że udało nam się trochę przekonać do soczewicy, że sporo jej jemy, także za każdym razem jak, jak się soczewica kończy, to ja się bardzo cieszę. Taką malutką, dwieście pięćdziesiąt, nie, nawet nie, dwieście gramów mąki migdałowej. Czasem się zdarza jakiś przepis, którym ona jest potrzebna, wtedy żałuję trochę, że jej nie mam, ale takie no dosłownie malutkie opakowanie, jako jak ten dodatek tak naprawdę do czegoś, no bo wiadomo, jest bardzo, bardzo droga. Czosnek mielony nam się kończył, to jest też przyprawa, której my używamy intensywnie, więc mniej niż sto gramów nie ma sensu kupować. Dzisiaj w Biedronce też kupiliśmy te nasze ulubione frytki mrożone. I tutaj mamy takiego Łososia wędzonego na ciepło, któregoś, którego tam kupiliśmy, tak powiedzmy, po znajomości od kogoś i jest zamrożony, to jest pół kilo i będziemy w przyszłym tygodniu, jeszcze nie w tym, ale w następnym tygodniu już planuję, jak go wykorzystać, no bo jak wyciągniemy, no to wiadomo, całe pół kilo trzeba będzie w ciągu kilku dni zjeść, także chcę to dobrze rozplanować. A i tu mamy jeszcze ciasto filo. I już pochowałam te mrożone rzeczy, bo nie chcę, żeby mi tu leżały i się rozmrażały. Tutaj mamy jeszcze ciasto filo, na które zawsze poluję, chcę coś z niego zrobić, nigdy go nie ma, także dzisiaj go wzięłam, pomimo że nie mam w tym momencie na, na niego żadnego pomysłu, ale, ale na pewno w przyszłym tygodniu będziemy chcieli coś z tym ciastem zrobić, no bo jest to zawsze coś trochę innego, a że ma termin do, do końca maja, to spokojnie jeszcze możemy się nad tym zastanowić. Było w ogóle przecenione, było za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, także nie wiem, czy... Nie wiem z jakiego powodu, bo tak jak mówię, no termin no, no nie jest jakiś tragiczny, bo jeszcze, jeszcze cały miesiąc, ale no to cieszę się, że się udało na to trafić i jeszcze dodatkowo w dobrej cenie. Tutaj też mam kawałek zamówienia z internetu, to są takie wafelki bez cukru, trochę też tak mniej kalorii mają, bardzo je lubię. Dla córki takie małe herbatniczki, one, zaraz sprawdzimy, one, czy one, co one tu mają? Tak, no one mają tylko olej kokosowy i mąkę, także cukru też nie mają, więc jako tak, o, sypie się wszystko, jako dodatek do, do, do jakiegoś lunchboxa. I jeszcze zamówiłam miso. Tym razem wzięłam trochę takie lepsze, nie najtańsze też, bo dotąd kupowaliśmy takie jakieś właśnie pierwsze z brzegu albo jakieś biedronkowe, ale ponieważ reszta mojej rodziny bardzo lubi zupę miso, no to stwierdziłam, że kurczę, no jeśli to jest podstawowy, najważniejszy składnik tej zupy, to może spróbujmy tym razem kupić jakąś teoretycznie przynajmniej lepszą i zobaczymy, czy to wpłynie też dobrze na smak tej zupy. Wzięłam też te tortelloni z, z tej rany, to w, w Biedronkach to najczęściej widuję. Bardzo je lubię, także do tego na przykład jakieś, w tym momencie nie, nie, nie planujemy tego użyć, ale chcę, żeby było w lodówce, na przykład na przyszły tydzień, na jakiś szybki lunch, tak po prostu z pieczonymi warzywami, trochę oliwy i to jest bardzo dobre. Paluszki serowe już napoczęte. <laughs> Córka sobie dzisiaj, bo wyjątkowo była z nami w sklepie, ponieważ dzisiaj przedszkole zamknięte i, i tak po prostu takie było jej marzenie. I zapytała, czy może sobie kupić paluszki serowe, także proszę bardzo. Tofu, sery, ten mój ulubiony królewski i ponieważ właśnie córka ostatnio jadła wędzony ser i jej zasmakował, to też kupiliśmy ten królewski w wersji wędzonej. Jak już jej tak bardzo smakuje, no to proszę, proszę uprzejmie. E, mamy też mleko, oczywiście to, to bez laktozy, tak jak zawsze, ale w tym tygodniu właśnie chcę zrobić z tymi, ten, ten, z tym szpinakiem ten palak panir. O, co ja tu robię?
No i chcę spróbować znowu zrobić ten ser panir. On, on jest teoretycznie bardzo łatwy. Ja go kiedyś robiłam regularnie i mi dobrze wychodził. Nie wiem, co się stało, ostatnie dwa razy już mi nie wychodził, w sensie, że po prostu bardzo mało sera wychodziło z tych dwóch litrów mleka. No ale próbuję dalej, mam kolejny przepis, mam nadzieję, że tym razem już ta wydajność <laughs> będzie troszkę lepsza, bo uwielbiam to danie, to jest moje ulubione hinduskie, hinduskie danie, zresztą również dlatego, że jest po prostu, nie jest ostre, <laughs> więc nawet, nawet jak na mieście gdzieś pójdę do hinduskiej restauracji, to też mogę sobie tego palaka zamówić, bo on na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będzie ostry. Dlatego chciałabym jednak to, tą produkcję tego panira dopracować. Śmietana, nie pamiętam do czego, jogurty tym razem te, bo nie byliśmy w Lidlu, więc nie mogłam kupić tych większych skyrów, także stwierdziłam, że sobie w tym tygodniu weźmiemy te i jajka. I to jest wszystko i teraz zapraszam Was na meal plan. No i jedna ważna rzecz, o której zapomniałam wspomnieć, a która jest dużą częścią tych zakupów, a więc tego kosztu, który Wam podałam, to jest mięso, które kupowaliśmy w zeszłym tygodniu. Jeśli widzieliście mój haul, to wiecie, że ja tam zapomniałam tego kupić. Potem mój partner, wracając do domu, podjechał i kupił, także kupił tego sporo, porcja po prostu jak dla wojska i wydał na to mięso, tam jakaś wieprzowina, jakiś, jak to się nazywa? Yy, jakiś boczek chyba, coś takiego, to wydał na to pięćdziesiąt trzy złote, także my dzisiaj z tego robimy jakąś gigantyczną porcję szaszłyków, które zamrozimy, ale właśnie zapomniałam tutaj o tym wspomnieć. No a tak jak mówię, pięćdziesiąt trzy złote to jest spora część tego naszego całkowitego kosztu w tym tygodniu. No i meal plan w tym tygodniu zaczyna się po prostu od kanapek. Na drugie śniadanie córka już zjadła trochę tego jogurtu z granolą. Ja na razie zjadłam tylko te, tego croissanta, którego kupiliśmy dzisiaj w Biedronce. I ponieważ wczoraj nam się bardzo nie chciało e, <laughs> nic, po prostu poszliśmy na obiad do restauracji, no to te szaszłyki, które miały być wczoraj, robimy dzisiaj. Na razie pogoda wygląda spoko, więc mam nadzieję, że uda się je faktycznie zgrillować, no bo wiadomo, jest majówka, no wypadałoby, e, ale zobaczymy. No mówię, w najgorszym wypadku po prostu je się zrobi w, w tym, w piekarniku, na, na jakiejś patelni. Zobaczymy. No i do tego jakieś może grillowane warzywa, cukinia, papryka, co tam znajdziemy. No tu niestety już jutrzejsze śniadanie jest nie, do, do wywalenia, ponieważ nie dostałam niestety szparagów. A już taką mam straszną ochotę na szparagi. <laughs> Także ubolewam nad tym bardzo, no ale miałam właśnie przetestować wegański taki sos holenderski z tofu. No ale trudno, przeniesiemy to na przyszły tydzień, a w tym tygodniu no możemy to sobie zastąpić po prostu a, może jakąś owsianką, może po prostu kanapkami znowu, e, może jakimiś kiełbaskami wegańskimi, które mamy w zamrażalniku, coś tam, coś tam znajdziemy w tym, co już mamy. Tutaj będziemy robić na drugie śniadanie pieczone jabłka faszerowane tofu, na zasadzie takiego jakby twarożku z tofu. Brzmi to fajnie, także spróbujemy sobie. I tu właśnie będziemy robić to risotto z miso i z pieczarkami i, i z temporem. Tutaj coś pozmieniam. A, tu będziemy robić taką pieczoną owsiankę z takimi, wiecie, z posypką taką kolorową i jeszcze, która jest po, po, polana jakąś tam polewą z jogurtu, z tego co dobrze pamiętam, także ma udawać taki tort urodzinowy, w sensie, wiecie, owsianka o, o smaku tortu urodzinowego. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. I tu będziemy na drugie śniadanie robić na dwa dni, żeby, żeby się nie męczyć, to jakąś większą porcję strudla jabłkowego. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Ostatnio gdzieś tam jedliśmy i, i nam się zamarzyło, żeby zrobić też w domu. Będziemy na lunch robić spaghetti z kalarepy. Właśnie te dwie kalarepy, co kupiłam. Chcę spróbować zrobić z nich spaghetti. W tym, tym moim takim wichajstrze do robienia spaghetti z warzyw. I to będzie taka wersja aglio e olio, czyli taka po prostu z, z, tam z oliwą. No oczywiście ja bym tu chciała dodać jakiegoś, jakiegoś białka. Wiem, że to nie jest tradycyjna <laughs> forma podania tego makaronu, ale może, może coś tam upchniemy, jakieś tofu, jakąś ciecierzycę. Zobaczymy. No i tutaj będzie ten, ten palak panir, do niego y, damy nan, który robiłam w zeszłym tygodniu i mam jeszcze zamrożony, także nie będziemy się męczyć, rozmrozimy sobie. Tu z kolei w piątek zrobimy quesadillę. Oh, nie zrobimy. A, nie zapisałam tego sera brie na liście. No masz, babo, placek. E, gruszki kupiłam, brie nie kupiłam. No dobra. E, dobra, zastanowimy się. Albo po prostu zrobimy może z jakimś innym serem. No wiadomo, trochę to straci, ale, ale zobaczymy. No chyba że w ogóle zamienimy to na coś innego. No nie wiem. No tak to jest, kurczę, człowiek zapomni jednej rzeczy i potem masz, plan się sypie. E, no tu będziemy dalej jeść ten strudel jabłkowy. Te soczewiaki, te kotlety takie ziemniaczane z soczewicą mamy zamrożone z jakiegoś obiadu tam bodajże sprzed dwóch tygodni, więc je rozmrozimy. I do tego zrobimy jakąś szybką taką sałatkę. Będziemy też kombinować na obiad w piątek z wegańską kaczką, z tej takiej, z tego takiego białka sojowego, które, którego nazwy zawsze zapominam. Do tego będą te pieczone ziemniaki i jeszcze potrawka z kalarepy. W, <clears throat> w sobotę zrobimy z kolei naleśniki drożdżowe. Naleśników jako takich robimy oczywiście pancake'i drożdżowe, ale naleśników drożdżowych jeszcze nie robiliśmy, także spróbujemy, zobaczymy, jak to smakuje i czy warto, no bo wiadomo, jednak ciasto drożdżowe musi chociaż trochę wyrosnąć, więc <laughs> czy warto jest czekać, czy warto jest zwlec się z łóżka wcześniej, żeby wstawić ciasto na naleśniki, zobaczymy. <clears throat> Na drugie śniadanie już po prostu totalnie po najmniejszej linii oporu płatki z mlekiem. I na obiad mamy, nie mamy problemu, bo jesteśmy zaproszeni na komunię, Także zjemy sobie obiad na komunii. Bardzo fajnie. <laughs> Na obie-, na przepraszam, śniadanie w niedzielę chcę też pokombinować z takimi tostami z tej z soczewicy mung dal, w sensie one są bez chleba, tylko po prostu się wlewa to ciasto z tych namoczonych i zmiksowanych strączków do tego, wiecie, sandwichera takiego, czy jak to, jak to nazywacie, no takiego tego urządzenia do robienia tostów, yy, składanych. W tym będą jeszcze jakieś kawałki warzyw i zobaczymy, jak to wyjdzie. Drugiego śniadania też nie planujemy, bo córka jest zaproszona na urodziny. Nie wiemy, także ona coś tam sobie zje, a my nawet nie jesteśmy do końca pewni, czy oboje tam ją będziemy zawozić, czy tylko jedno z nas, także no jak coś, to sobie coś tam dojemy. <clears throat> A na obiad makaron z pieczonym kalafiorem. Też sobie właśnie uświadomiłam, że miałam sprawdzić, czy nam starczy tego kalafiora, który mamy w zamrażalniku, ale jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, że, że nam starczy. No widzicie, jakoś po prostu w tym tygodniu plan robiłam yy, no jakoś tak bez serca zupełnie. Tak po prostu takiego lenia mieliśmy wczoraj. Mieliśmy gości przez weekend, <laughs> musieliśmy wczoraj dojść do siebie. I jakoś tak, no ale coś tam, coś tam z tego będzie, także je, będziemy kombinować, jak coś nie będzie pasować. E, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was na haul w przyszłym tygodniu, ponieważ w piątek albo w sobotę idziemy na Dary Ziemi, czyli takie, mm, takie, tak nie wiem jak to nazwać, takie targi spożywczo-ogrodnicze, także będziemy mieli kilka ciekawszych rzeczy do, do pokazania i e, może Was to zainteresuje, także zapraszam na przyszły tydzień. Pozdrawiam!